O kurwa, ale mam wyczesano wypasiowo odpicowane Ferrari. Po zamontowaniu wtrysku tlenku azotu dostaję teraz takiego kopa, że aż lakier schodzi. No to pora na coroczną szkołę przetrwania z udziałem Ziutka i mojego pojebanego sąsiada. A chuj w dupę Ziutkowi. Poprzednim razem też go z nami nie było, więc niech spierdala na bambus prostować banany. Nie stój jak słup telegraficzny i przynieś manele do auta. Yes sir, masz rację. Pierdolić Ziutka, przynajmniej wszystkie alkohole, proszki i koksy będą dla nas. Wpierdalamy to wszystko do bagażnika, nie zapomnij o nocniku, bo w czym będziemy gotować gówno na obiad. O ja pierdolę, będzie padać, pora na użycie składanego dachu mojego Ferrari, a niech to kurwa, zatrzasł się jak deska klozetowa do kibla. No nie da się ukryć, trzeba debila wyjąć, a ja wiem jakim sposobem. Teraz szybko do domu. Zajebie mojej babci akumulator do jej wózka inwalidzkiego. Ta twoja babka to jakaś taka nowoczesna, że posiada sprzęt do wspinaczki wysokogórskiej. Nie pierdol głupot, tylko go zaczep jak należy. Sekwencja zaczepiania zakończona. Kręcisz dziwko. Dobra, tak go wykastruję, że odechce mu się stawiać panom tej wsi. No kurwa co jest? Nie mogę rozłożyć go na łopatki. Ty popierdolony pierdolcu, rozjebałeś mi dach. No i co? Trzeba było się stawiać. Teraz to cię wyrwałem z korzeniami. Zaraz ci wyrwę chuja i wsadzę ci go w osraną dupę. Zawsze muszę myśleć za ciebie. Zamiast dachu użyjemy twojego koca w pedalskim niebieskim jak Viagra kolorze. Masz rację, a tak w ogóle ten koc farbowałem roztworem z wazeliny i rozdrobnionym w pył Viagrą. No to ja już wiem, dlaczego rano zawsze ci stoi pała prosta jak pobliski maszt radiowo-telewizyjny. Chyba na mózg padłeś. Ta wieża ma 200 metrów wysokości, a jakbym miał takiego ogromnego pytona, to żadna gęba świata by go nie zmieściła. Ja pierdolę, tylko ci węże w twoim pustym kanciastym garnku. A co kurwa, zazdrościsz? Nie pierdol, tylko patrz co zrobiłeś. Kurwa mać, jak mamy tym jechać przez miasto, to ja nie chcę cię znać. To jest pedalskie do 150 potęgi. Cicho siedź, ważne, że spełnia swoją powinność. A w ogóle to pojedziemy naokoło miasta. No to zapierdalamy na szkołę przetrwania. Ty to kurwa widzisz, nasze Ferrari chce latać, chyba masz przewidzenia, to ziemia ci się krzywi. Rozumiem, że masz krzywo pod sufitem, ale nie wiedziałem, że do tego stopnia. No i co z tym chujstwem zrobić? Patrzcie oto. To kondom. Jaki kondom? To kondor. Chuj z tym, ważne, że ten Concord podsunął mi pewną myśl. Zrobimy z naszego w chuj wyjebanego na maksa auta lotnię, i to taką, że będzie latał jak ten kondom. No muszę przyznać, że nasze auto wygląda jak stoisko straganowe, ale jest zajebiście. Dobra, pakujemy nasze 4 litery do Ferrari i jedziemy. Lecimy z tym koksem. O kurwa, leci. Co ci leci? Ferrari leci, ale jego zad nie chce lecieć. Nie moja wina, bo ty i twoje rzeczy są skupiskami złej energii i dlatego nie leci.
Trzeba wypierdolić te rzeczy z bagażnika. Let's go madafaka, zajebali mi składaka. Przestań rapować, bo ci zrobię z twoich strun głosowych organy kościelne. Zagraj se na swojej fujarce. Uspokój się, bo ci przypierdolę z lewego jądra. Szkoda mi tego nocnika, no ale chuj, bąki strzelin też wyrzucić. No to lecimy. No kurwa jego pierdolona mać, teraz to Ferrari tak leci, jakby chciało, a nie może. Wiem, że nie możesz się od dłuższego czasu spuścić, ale wszyscy nie muszą o tym wiedzieć. Trzeba wyjebać silnik, bo przeszkadza w locie, okej. No to teraz go go Power Rangers, strzeż się Megazordzie, idziemy po ciebie. Chyba go mam, no to teraz go ostatecznie zgładzimy. Idziemy do naszej lotni. No to lecimy z tym koksem, co jest, nie chcę zapalić, ja pierdolę, myślimy jak amerykański komputer na ruskiej licencji, nie odpalimy bez napędu. Widać, że edukację zakończyłeś na poziomie przedszkola, ale mam pomysł i uratuję tą całą sytuację, to ja spierdalam. Ale z niego burak jebany w odbyt, zostawił mnie samego, ten cieć malinowy będzie miał wpierdol. Czy mi się wydawało, czy widziałem Kubicę wchodzącego w wiraż? Cofaj, stój, bo mnie przejedziesz. Miałem taki zamiar. Hitmanem i tak nie jesteś i nim nie będziesz, bo się nie nadajesz. No trochę szkoda. A teraz zapnij pasy, czeka cię ostra zabawa. Przyspieszę z deczka jazdę. Kurwa, nie wiedziałem, że Star ma takie przyspieszenie. O ja pierdolę, chyba się zaraz spuszczę i zalam cały świat. Latam, ja kurwa mać latam. Zobaczę, czy wreszcie go wyleczyłem z jego impotencji. Chyba tak, ale dla pewności jeszcze trochę poczekam. No to teraz jestem panem nieba i ziemi. Wszyscy mi teraz mogą co najwyżej podskoczyć. Hech, patrzcie, jestem następcą Czerwonego Barona i jestem asem przestworza. Hejdan na dole obszczymurze. Za tego obszczymura będziesz miał ze mną solówę na ziemi, więc lepiej nie wracaj stamtąd. O ja pierdolę, lotnia się sypie. Muszę nadać sygnał MMS, to znaczy SMS, no kurwa, SOS, orzesz kurwa, katapultuj się stamtąd. Ty debilu, moje Ferrari to nie F-16, co za cwel, zaraz się rozbije. Ja pierdolę, chyba zaliczę pielgrzymkę do Ziemi Świętej na rzęsach. Nastąpił cud nad Wisłą, brawo ziomuś, chyba zwalę konia z wrażenia. To było super, ja chcę jeszcze raz. Hej Czerwony Baronie, to było mistrzostwo świata, pobiłeś wszystkie rekordy świata w lataniu, ale za to auto, które wypożyczyłeś od salonu, to będziesz miał przejebane jak Polska długa i szeroka. Idę do ciebie, ale chyba nie w ten sposób, zrobię inaczej. Muszę ci pogratulować, że czasami jak pomyślisz, to jesteś bystry jak woda spłukiwana w klozecie. Chodź w me ramiona, synu marnotrawny. Ach, ale fajnie, jeszcze raz, a wypierdalaj pedale zasrane, kurwa, znowu pada, schowajmy się w namiocie.